Proszę, daj mnożnik, proszę cię, błagam! Mnożnik! Jest! Jest! Jest, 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 jest! Jest coś, widzowie! Dawać go! Duże mnożniki, dobrze, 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 dobrze! Super! Super! Kocham cię! Grzybki! Oh yes! dwadzieścia cztery ka! Zaczął się maj, zaczął się czwartek. Lecimy w to. O kurwa! Co jest? dwieście iks mnożnik! Ale! Ale jestem mistrzem. Ale kurwa, ale mogło się dziać tutaj. Ale takiego mnożnika jeszcze nie miałem. Ja pierdolę. Czyli można ten jebany mnożnik dos- dostać dwieście iks. Ale mogło się dziać. Na ostatnim dała. No ja pierdzielę. Zobacz, jak to wygląda. I zobacz, co nam połączyło. Jakie gówno. Kurwa, chcę wychodzić, to ten daje baita. Ohoho! Co ty? Co z tobą, Bizon? Retrigger może? Fajnie, że on daje te plus pięć za dwa tylko z katerki, no ale zobaczymy. To jest plus osiem, nie? Jeszcze raz. Zaskakujesz mnie, Bizonito. O żeż ty, stara. sto spinów będzie i nawet nie będzie dwieście iks. Nawet nie będzie P S C. Zobaczysz. <laughs> Zaczyna się. Zaczynamy! Tak, to będzie ten bonus ze sto spinami. Będzie. Przy okazji pobijmy nowy rekord. Dziękuję. Liczy ktoś? Orzesz ty, stara. Plus osiem. Licz, licz. <laughs> Ale idzie. Dawaj, idziemy po rekord spinów. Dareczku, proszę jeszcze raz dwa double scatter. Podwójny. Poproszę. Dobra, jest. Musiałem, musiałem, musiałem. Ja tu bardziej kibicuję Retriggerom niż wygranym, bo ja wiem, że on tutaj nie wiem, czy da wygraną. No, dziękuję serdecznie. Plus pięć. Kiedyś miałem chyba osiemdziesiąt dziewięć. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale osiemdziesiąt dziewięć spinów chyba miałem rekord. Dobra, dziękuję. Lecimy po rekord. Poproszę jeszcze pięć spinów. Nie kończ tej wspaniałej przygody. Dobrze, dziękuję serdecznie. Dzięki, dzięki, dzięki. Jest. osiemdziesiąt siedem mamy? Dawaj do setki, do setki, do setki. Ostatnie dwa spiny. Ostatnia szansa. <laughs> I to jest chyba mój rekord. To jest chyba mój rekord. dziewięćdziesiąt dwa spiny. To jest nowy rekord na pewno. I ja mam to wszystko w V S teraz pierdolić, tak? Umowa była taka, no dobra, ale to na was. To ja od razu wam mówię, że to na was. Ja, ja V S bym nie poszedł V S, ale jak chcecie. To będzie taki błąd. Tak chcecie szybko do spania. No dobra. Już za późno, już nie ma, już, już za późno. Teraz tylko poproszę minimum trzy V S na środku. A pierdolę, ja już nie mogę na to patrzeć. Się nic nie dzieje, stary. Nie robi się tak, widzowie. No zobacz, byśmy poszli gdziekolwiek indziej, już by było coś. Serdeczne gratulacje, widzowie. Właśnie rozjebaliście streama. Ty nawet mi nie pisz, po co wchodzisz na to gówno. To, to była decyzja. sześćdziesiąt dziewięć procent na Beefer Spins, a Beef Spins trzydzieści siedem procent. To tylko tak mogę.
Nie! Co tu się napierdala? Ty, co ja odpierdoliłem? Stop! Ty osiemnaście ka, kurwa! Czekaj, czekaj, czekaj. Ty, ja kupiłem teraz, kurwa, w tyle bonusów w tym czasie? Ja pierdolę, co ten No Limit odpierdolił? Ja nie... Trzy bonusy kupiłem i dałem mi tyle. O kurwa. Ale ja chciałem obejrzeć te bonusy pierdolone. <laughs> Ty to, co to było za strzelanko jebane? Ty, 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 i kurwa. I masz, kurwa, rezultat osiemnastek. Pokazałbyś chuja na streamie za dwieście złotych? A nie widzisz? Tam? Nie, tam. Tam daleko. Żebyś o mnie nie pomyślał. Albo tutaj jest. Chuj na zawołanie. <laughs> Deadwood. Daywood. Dex. Deadwood.
Co?
Do kogo dajemy hościka? Wojtulas. No to widzowie, dobra, dzisiaj spełniam wasze życzenia. Leci rajdzik do Wojtulasa.
Galineos równe tysiąc osób! Raj! Galineos, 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 Ga, Gali, Galineos, Galineos, Galineos wjechał na rajda! Gali, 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 Gali. Galineos, Galineos wjechał na rajda! Galio, Galio, znowu to zrobił, tysiąc osób! Ja już wiedziałem, że Galio, ja już wiedziałem, obczajcie co wyleciało. pięćset eurasów wyleciały. Galio, co ty robisz? Ja już nie wiem, już brakuje pomysłów, widzowie. Niedługo będę musiał salta jakieś, ale mi się noga telepie, widzowie. Niesamowicie mi się jakoś noga mi się telepie, widzowie, sama. Na chrześniaka mojej żony kupywaliśmy prezent, a ja patrzę konfetti, mówię nie. Biorę konfetti na niedzielę, może Galio w niedzielę przyjdzie. Galio! Ja pierdzielę, Galantus znowu to zrobił, widzowie. Czwarty raz, ja myślałem, że dwa, dobra widzowie, dwa razy. Galantus sobie pomyślał, ha!
Zrobię mu tego rajda. Niech ma, małolacik.
Trzeci raz, dobra, może ktoś Galantusa podpuścił.
Galio! Ten małolacik ma streama, może wjedziesz.
Galio siedzi, noga na nogę. Wygrał sześćdziesiąt klocków.
Dobra, jadę mu.
Ale widzowie, czwarty raz? Galeon? Czwarty raz? To nie jest przypadek, to nie jest rzut monetą i cztery razy reszka, nie!
Przywitajcie Kudomonicę.
Dobra, dziadek, niech ci będzie.
Same szybkie fury, zaczynamy kulik, no bo gnam jak husky.
Au!
Identycznie, choć starość galopuje szybciej.
Pole szparagowe na Insta, ale to nie było pole szparagowe. A wszyscy do mnie strasznie napisali, że nie chodzi się po sianym. Ja nie chodziłem po sianym pole. Ja po rancie szłem, ja, ja nie chodzę po sianym pole.
Ku lepszemu życiu, po rancie szłem. Szparagi i słońce były dla mnie tłem. Nie chodziłem przenigdy po sianym pole. Będziesz mówił dyrdy mały, to ci wypierdolę.
Jak dzisiaj No Limit ma dobry dzień, to może coś się wydarzy. Może rzuci jakiegoś Max Winika. Ale to fajnie rozwala. Podoba mi się ten base game. O kurde, mamy go. Jeszcze pięćdziesiąt osiem tysięcy X i Max Win. Ja strzelił w niego, cyk. trzydzieści dwa, powrót. Jest. Ale rzucił w ostatnim momencie. Jeszcze jeden. Cztery koła znowu. trzydzieści dziewięć pięćset. Widziałeś to? Z dwudziestu jak pole-, poleciliśmy do góry? Nawet nic się nie wydarzyło, a już czterdzieści jest. Dużo bonusów wchodzi dzisiaj, nie? Na tym slocie. dwieście dwadzieścia. I tak zajebiście. osiem osiemset. Nie no, dzisiaj się nadaje ten slot do wszystkiego. Do obracania bonusu. Do fajnego grania. Kolejny bonus. Tyryryp. czterysta na ziemi nie, le-, nie leży, ale to już był potencjał. Już był budowany potencjał. czterdzieści siedem koła. Zobacz, co my od dwudziestu k zrobiliśmy. Kurwa, jaki agresor to jest. Zajebisty. cztery K. pięćdziesiąt jest! <laughs> pięćdziesiątka liźnięta! Z dwudziestu k w dwadzieścia minut gdzieś. Pokaż mi takiego drugiego slota dzisiaj. Za wcześnie skończyliśmy. Ale to jest cztery K znowu, pięćdziesiąt dwa. Ten slot się nie zatrzymuje, kurwa, on jest pojebany. Nie chcę zapeszać, ale jebie tu Max Winem. Po chuj ludzie pracują, jak można grać na tym slocie. No właśnie, też się zastanawiam. Bonus! A co innego? Dla fotela jeden.
Sraj tam, dziadek, i patrz, jak to się robi.
Kurwa! Co się dzieje? <laughs> Co jest znowu? Kurwa mać! Sześć i pół! Przesada! Najważniejsze tylko nie przekręcić teraz. Oho. No i już wy-, wyłączony algorytm. Już wyłączony algorytm, mówiłem wam. To chwilę trwa. I zaraz admin śrubokrętem. Na jakim slocie chcecie feature spinki? Majan? Majańskie spiny? Dobra propozycja, widzowie, ten Majan. Kurwa, dawaj ten symbol, proszę cię! Ulala! Ej, ej, ej! To jest najlepszy symbol! Ile to? cztery osiemset. No kurwa, myślałem, że więcej. Kurwa, jakby tak niespodziewany road do sto ka było? pięćset waysów. trzy i pół za asy. Jest dobry symbol. I ile to będzie, kurwa? dwanaście, dobra, sześćdziesiąt cztery. <laughs> Nie no, kurwa, co za run zajebisty mam dzisiaj. Ale ta giera nie przestaje płacić, kurwa. Najlepszy symbol. Najlepszy symbol!
dwadzieścia pięć! dwadzieścia pięć! Zaraz będzie sto ka i koniec! <laughs> Jest! Z dwudziestu tysięcy mamy to! Z dwudziestu tysięcy się odbiliśmy do osiemdziesięciu trzech. Ja pierdolę, ale chyba mam farta. Jeszcze tylko jeden taki spin i, i, i siedzi te sto ka. Ja mam pomysła. Teraz, proszę pana, nie duele, a spróbujemy deda. Tak kurwa zrobimy. Teraz kurwa zapłać do stu ka i papa. Odjebałeś numer? Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Jeszcze mnożniki. Wildy już... Wildy naprawdę są dobrze. Zobacz, co się będzie działo! O kurwa! piętnaście wildów razy dziewięć mamy! sto ka! sto ka! Siedzi chyba. dwa osiemset. Rewolwerki. Kurwa, nie dało rewolwerków. siedem dwieście. Dalej, dalej, dalej. sto ka cash out. Pierdolę to. sto ka cash out. Tak to się robi. Pozdrawiam YouTube. Road to hundred K. Pozdrawiam YouTubika. Jak się robi szybko z dwudziestu sto ka. <laughs> Pamiętajcie, jaki kurwa miałem cały kwiecień. Ani jednego super bonus bike hunta nie miałem. Nie no, jest sto ka jak chuj. Siedzi sto ka. <laughs> Ale to był strzał. sto jedenaście ka! Ladies and gentlemen, oficjalnie. <laughs> Jak on robi? <laughs> Pojebane!